Które miejsca w samolocie są najbezpieczniejsze i gdzie mamy największe szanse na przeżycie? Naukowcy postanowili to sprawdzić i eksperymentalnie doprowadzili do katastrofy Boeinga 727. Co z tego wyszło? Nietypowy i nie oszukujmy się, bardzo kosztowny eksperyment naukowy przeprowadzono w roku 2012 na terenie Meksyku i stało za nim Warner Bros. Discovery. Tak, dokładnie ta sama firma, której zawdzięczamy HBO i HBO Max, a także właściciele DC Comics czy TVN-u. Wielki eksperyment poza wartością naukową miał być bowiem także i wydarzeniem telewizyjnym, a na pokładzie Boeinga 727 umieszczono mnóstwo kamer. Nagrania wykorzystano później do stworzenia filmu dokumentalnego. Jak jednak przebiegała sama katastrofa? Samolot wyruszył w tragiczną podróż z lotniska z łącznie sześcioma osobami na pokładzie. Trójka obsługiwała samolot, zaś pozostali mieli asekurować procedury bezpieczeństwa. Lot skierowano w stronę pustyni Sonora i po osiągnięciu wymaganej wysokości rozpoczęto powolną ewakuację. Ostatni z członków załogi opuścił maszynę na spadochronie około 3 minuty przed uderzeniem w ziemię. Te nastąpiło przy prędkości około 230 km na godzinę, przy tempie utraty wysokości na poziomie niemal 500 metrów na minutę. Samolot uderzył w pierwszej kolejności dziobem, całkowicie demolując kokpit oraz frontową połowę maszyny. Na bazie zebranych wówczas danych okazało się, że przy typowej katastrofie lotniczej, gdzie to przód kadłuba jako pierwszy ma kontakt z ziemią, najmniejsze szanse na przeżycie mają pasażerowie siedzący w pierwszej klasie oraz ci siedzący we frontowych rzędach. Osoby siedzące w okolicy skrzydeł są narażone na poważne obrażenia wewnętrzne i złamania, ale ich szansa na przeżycie jest drastycznie większa, zaś najbezpieczniejsi są pasażerowie w ostatnich rzędach. Manekiny usadzone z tyłu samolotu były praktycznie nienaruszone. Oczywiście w przypadku rzadszego, ale jednak występującego uderzenia najpierw ogonem, zależności są odwrócone. Co ciekawe, podczas eksperymentu sprawdzano także i realny wpływ pozycji bezpiecznej na nasze bezpieczeństwo podczas uderzenia. Zebrane dane potwierdziły, że zwiększa ona szanse na przeżycie, chroniąc przed wstrząśnieniem mózgu oraz poważnymi urazami kręgosłupa. W zamian jednak znacznie zwiększa się ryzyko złamań nóg oraz kostek, ale sami przyznacie, to chyba nie najgorszy deal.